Tradycyjnie nasze kolejne podejście do tematyki czasu. Ktoś kiedyś powiedział, że walutą naszego życia w biznesie jest zaufanie. Jest to w sumie zrozumiałe. Zaufanie decyduje o jakości konwersacji, czyli wymiany energii z naszymi potencjalnymi klientami. A jak to jest z podstawowymi prawami życia? Czym jest życie? Jaka jest relacja między czasem a energią? Większość naukowców, fizyków kwantowych utrzymuje, że w zasadzie pojęciem pierwotnym jest energia, jako że aspekt czasu nie jest obecny we wszystkich przestrzeniach, czy też wymiarach albo uniwersach, z którymi oni twierdzą, że mamy do czynienia. Natomiast jeżeli nie załapiamy w żagle energii, to nie będzie nam też dane skorzystać z czasu naszego życia. Taki temat dosyć ogólny, co nam przeszkadza w korzystaniu z tego czasu. Jedna z pierwszych rzeczy to jest utrata naturalnego odczucia czasu i właściwego momentu na pewne aktywności w ramach tego czasu. Jak wiemy, życie nie jest pewnym kontinuum, tylko w zależności od spojrzenia ma charakter korpuskularno-falowy, a zarazem realizuje się w cyklach. I tutaj moglibyśmy długo dyskutować o tym aspekcie właściwego momentu. Wspominaliśmy już o kairos u starożytnych Greków, jak też na przykład o cyklach i prawach natury, prawach hermetycznych, które możemy też postrzegać w trochę zróżnicowany sposób w zależności od stopnia uporządkowania tej natury. Temat niby prosty, ale jeśli zastanowimy się nad tym głębiej, to jesteśmy częścią natury i w tym momencie nowożytne poglądy naukowe, a nasza tak zwana nauka w tej wersji, w jakiej zwykliśmy się nią chełpić, liczy sobie zaledwie 300 lat.
No dobrze, patrząc się na hieroglify świątyni w Abydos, mamy okazję obejrzeć odbicia jakichś pojazdów mechanicznych, najwyraźniej wojskowych, czołgów, samolotów, czy też amfibii. Wniosek, dość w międzyczasie popularny na świecie, jest prosty. Nie jesteśmy pierwszą cywilizacją na tej planecie. Ale wróćmy do tego tematu czasu i energii. Naturalnym prawem życia jest wzrost, czyli ten thrive. Natomiast energia realizuje się w sposobie funkcjonowania tego świata w myśl pewnych praw. Takim najbardziej znanym Państwu prawem jest prawo przyciągania. No, mówi się, że rzeczy podobne przyciągają się na zasadzie rezonansu, czyli nie magnetycznym, gdzie mówi się minus z plusem, ale coś musi z czymś rezonować, ktoś musi z kimś rezonować, ażeby doszło między tymi osobami do zbliżenia, do jakiegoś lepszego porozumienia. Prawo przyciągania i prawo rezonansu są też różnie wykładane na różnych poziomach strukturyzacji naszego otoczenia, naszego jestestwa. Kiedyś, przynajmniej w tak zwanym aspekcie języka, mówiło się na przykład, że po niemiecku die beiden können sich nicht riechen. Tych dwóch nie potrafi znieść swojego zapachu. Może nie chodziło tutaj o to w pierwszym rzędzie, że zapach jest, czy też zmysł węchu jest jedynym zmysłem takim jak najbardziej bezpośrednim, niecenzurowanym, gdzie dociera on bezpośrednio gdzieś tam do głębi mózgu w sposób niefiltrowany, ale też o to, że poprzez bezpośredniość kontaktu z bodźcami olfaktorycznymi, można by to naukowo nazwać, mamy jak najbardziej bezpośrednie, niekłamane wrażenie naszego otoczenia. Wróćmy może na chwilę do relacji między otoczeniem i rezonansem. Dr Bruce Lipton ponoć już w latach 60. dokonał wiekopomnego odkrycia, a mianowicie, że w błonie komórkowej to nie jądro komórki jest mózgiem, a błona komórkowa medium wymiany z otoczeniem, ale raczej błona komórkowa jest tym mózgiem wibrującym, interagującym z całym otoczeniem, podczas gdy jądro komórkowe w dużej mierze pełni rolę twardego dysku.
Jakie to ma dla nas znaczenie? No chociażby takie, że jeżeli chcemy komunikować z sobą samym przy pomocy różnego typu układów, tym najbardziej popularnym, wymienianym wszędzie jest układ nerwowo-hormonalny, to wychodzimy z założenia, że te hormony osiągają po wyrzuceniu ich przez odpowiedni gruczoł wydzielania wewnętrznego w pewnym określonym zakresie receptory komórki i w ten sposób dochodzi do powstawania kręgów regulacyjnych, jak na przykład hormon tyreotropowy, tak popularny w dyskusjach ludzi, którzy chcieliby troszkę się pochwalić wyobrażeniem na temat medycyny regulacyjnej, który to hormon niby wydzielany centralnie stymuluje do pracy albo też hamuje w pracy znany nam wszystkim gruczoł o nazwie tarczyca. Ale jeżeli właśnie to prawo rezonansu tak dobrze jest nagłaśniane, to powinniśmy sobie zdać z tego sprawę, że nie tylko ta błona komórkowa, która oddziela jedną komórkę od drugiej, rezonuje, ale również wszystkie organelle składające się, czy też ogarnięte błoną, jak mitochondria, bardzo popularny temat, aparaty Golgiego, różnego typu inne twory. I naukowcy twierdzili też, że mamy w zasadzie płynne przejście z jednej strony substancji odżywczych, a z drugiej strony metabolitów poprzez reticulum endoplazmaticum, błonę podstawową komórki, następnie układy proteoglikanów na zewnątrz, gdzie dochodzi do regulacji tego transportu przez różnego typu twory piramidopodobne o określonym ładunku i później poprzez mniejsze czy większe wiązki kolagenu, czyli w zasadzie tkankę łączną do wszystkich organów naszego organizmu, do nerwów, naczyń, skóry. Tkanka łączna, a propos, uzyskała sobie miano już troszkę temu tak zwanego układu regulacji podstawowej wedle profesora Pischingera. Temat znany nam przynajmniej w Europie od lat 70. ubiegłego stulecia. I tak wychodząc z energii życiowej, z czasu naszego życia, udało nam się zatoczyć krótkie koło wokół naszych możliwości regulacji pracy energii na różnych formach jej ekspresji i zarazem postawić otwarte pytanie, jakie układy regulacji mają wpływ na nasz organizm. Bo jeśli nabierzemy wyobrażenia, a w pewnym sensie interaktywnej kontroli nad pracą naszych układów regulacji, to jesteśmy w stanie nie tylko żyć Dłużej, ale też i lepiej. Żyjąc dłużej i lepiej, otwieramy sobie okno pod kątem przyszłości i z uśmiechem spoglądając na deklarację profesora Sinclaira, laureata Nagrody Nobla, specjalisty od spraw anti-aging i infla-aging, przyjmując jego hipotezę mocno udokumentowaną naukową o tym, że starzenie jest chorobą, otwieramy sobie pewien bardzo ciekawy kapitał rozwoju naszej obecności na tej planecie, a mianowicie, że jesteśmy już dość daleko w drodze do nieśmiertelności. A komuż by się to tak naprawdę nie podobało? I tym takim troszkę podchwytliwym, a zarazem obiecującym akcentem chciałbym podziękować Wam dzisiaj za Waszą obecność w ramach moich osobistych dywagacji, bo przecież nie porad lekarskich, i zaprosić na kolejny odcinek naszej peregrynacji po zaułkach czy też meandrach czasu. Dziękuję.
Dziękujemy za wysłuchanie Healthbrokera. Subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Do usłyszenia. Marcin Korecki i zespół. Produkcja i montaż. Life is Creativity.